Cześć, witam Was serdecznie. Dziś zmiana tematu z pszczelarstwa na ogrodnictwo z powrotem, czyli do pierwotnego tematu wracamy. Dziś chciałem Wam pokazać, co się dzieje, jak ściągnie się folię ze ścieżek. Ci, którzy oglądali, pamiętają, że na ścieżkach położyłem folię. Powodem ściągnięcia w zasadzie nie jest to, że już jest czas na to, bo jeszcze chciałem je trochę podtrzymać, ale uznałem, że tę folię wykorzystam koło ula, gdzie chcę trochę zmienić charakter roślinności, a do tego chciałbym najpierw wytłumić to, co tam rośnie obecnie. Pokażę Wam, jak, jak wyglądają ścieżki i opowiem szybciutko, co, co zamierzam dalej z nimi zrobić. Ogródek znowu chwilowo przypomina wysypisko, niestety, ale ja sobie mówię, że to jest etap przejściowy, więc, więc bardzo się tym nie martwię. Przygotowane są kartony, to jest mała część tych kartonów. Kartony są, jak widać, nieortodoksyjne, czyli nie są takie czysta zupełnie tektura, bez nadruków, bez niczego. Doszedłem do założenia, że skoro zamierzam potraktować tym ścieżki, to to nie jest aż tak istotne, a te kartony mam, a innych nie mam, w związku z czym jest to powód, dla którego myślę, że jestem trochę usprawiedliwiony. W sensie minimalizowanie nakładów, pozyskiwanie materiałów i jak największe wykorzystanie materiałów posiadanych jest wartością również, więc, więc tego tej wersji będę trzymał. Na taczce leżą dachówki, a tam są psy przywiązane do huśtawki, bo mnie strasznie zwiewały, którymi ta dachówkami, nie psami, była, była ta folia przytrzymana, ustabilizowana, żeby nie odlatywała. Po tam paru miesiącach leżenia w zasadzie ona się już trzymała sama z siebie ładnie, no ale nie było kiedy tych dachówek pościągać, więc teraz dachówki przejdą, żeby robić tą samą robotę, tylko że koło ula. To są ścieżki, które były wyłożone. Jak widać, gdzieniegdzie jakieś ślady roślinnej determinacji są. Jakieś blade pędy, zapewne sporo więcej korzeni pod spodem. Pod jedną dachówką zakłóciłem sędza skrońca. Pod większością dachówek były ogromne rzesze mrówek i, i jajek, więc ewidentnie populacja mrówek jest tutaj potężna i są to, jak zresztą wiadomo, owady niezwykle sumienne. Zasuwają cały czas, budują swoje społeczności. Ta grządka była przykryta folią, bo tam obsadziłem tylko bok, ale z tego boku to w zasadzie nic nie wyszło. Jak widać, to są w większości chwasty i tylko trochę bobu się ostało. Eee, Tutaj jest rzucona tektura na po prostu ściętą, ścięte chwasty, które tu rosły, chwasty, no rośliny jakieś tam, które sobie rosły, na to jest rzucona tektura, przyciśnięte to jest paletami. Za jakiś czas palety stąd zejdą, tektura zostanie, na tekturę pójdzie słoma i na tym będziemy coś próbowali działać. Plan na teraz jest następujący.
Troszeczkę tą ziemię, myślę, przejadę kultywatorem takim lidlowym, glebogryzar-, glebogryzareczką, żeby to troszeczkę wyrównać. Wiem, że się nie powinno, no ale widać, zupełnie z miejskich zwyczajów nie wyrosłem. Następnie na to pójdą papiery, te, które, te, które tam leżą, a, i, i dużo jeszcze takiej nieco czystszej jakościowo tektury, bo jednak IKEA, sprzedając swoje meble, jakoś bardzo tych, tych kartonów nie lakieruje, nie farbuje, więc te kartony wykorzystam. Na to pójdą dachóweczki, jakieś deseczki pewnie, inne tego typu duperelki. Zobaczymy, na ile mi starczy, czy starczy mi na wszystkie ścieżki, czy, yy, czy nie. Nie będę nagrywał samego pewnie działania, a może nagram, zobaczymy. Pokażę natomiast efekt końcowy. No to miłego, a ja się zabieram do roboty.
Komentarz z przyszłości ode mnie już edytującego ten filmik, e, mądrego po szkodzie. Gdybym zabierał się za tą robotę ponownie, to zmieniłbym tu kolejność. E, Folia była położona na parę miesięcy, potem ją ściągnąłem i to, co tu widać, to przygotowywałem się do położenia ściółki bardziej organicznej, docelowej i ją kładłem. Zrobiłbym to przed położeniem folii. Nic nie stało na przeszkodzie, żeby w czasie jak ta folia leżała, już tam się tworzyła jakaś próchnica, już ta ziemia się troszeczkę rozluźniała. Ta ziemia jest gliniasta, dosyć ciężka do pracy, jak była ugnieciona pod folią, nie było to specjalnie łatwe, plus tak naprawdę dopiero od tego momentu zaczął się proces jakiegoś wzbogacania tej, tej gleby, a przecież spokojnie można to było robić już, już wcześniej. wcześniej. Ponadto prawdopodobnie zadbałbym wcześniej o to, żeby mieć materiał ściółkujący na kartony, czyli żeby już sobie nazbierać skoszonej trawy, nazbierać zrębek, bo jednak e, z tymi kartonami wyglądało to naprawdę ordynarnie, a trzymało się to, trzymało się to jakiś czas. Można było tego uniknąć ze względów czysto estetycznych.
No, trochę się zmachałem, a przy tym niosąc ostatnią deskę, którymi to miałem dociążyć deskami, zrzuciłem aparat ze statywu, co było sygnałem, żeby sobie zrobić przerwę. Pokażę Wam, jak to wygląda. Obrócimy sobie ekran. Ok, no jak można się spodziewać, w tym momencie wygląda nieporównanie gorzej niż wyglądało wcześniej. No bo wygląda oczywiście jak śmietnisko. To odstając, te odstające elementy jeszcze po, podociskam dachówkami. Z tego pomyślałem sobie, to jakieś kształtki takie z transportu mebli. Z tego będzie dobry, dobre schronisko dla owadów, takie tymczasowe. Poukładam to tak jeden na drugi. Gdzieś w którymś kąciku będą miały owady miejsce, żeby sobie pobuszować.
Jest to w miarę szczelnie pokryte, no nieprecyzyjnie, ale tak w miarę szczelnie, chwilami nawet za dużo pewnie tego jest. Tak jak mówię, tam gdzie odstaję, tam podociskam, a potem zacznę to systematycznie ten papier przykrywać tym, co mam ze skoszonej trawy. Jezu, ale dramatycznie to wygląda. No ale nic. Mawia się czasem, że musi być gorzej, żeby mogło być lepiej. Ja się tutaj tej wersji będę trzymał. I mam nadzieję, że za jakiś czas będę mógł zamieścić filmik pod tytułem Patrzcie, jest lepiej po tym, jak było gorzej. A póki co idę do innych zajęć, bo już mnie wołają. Cześć.